Yy, ten, Jaro. Tak? Tam gdzieś stoper powinien być, na parapecie.
Tylko zamknij potem.
Chodź, chodź, ruch, chodź, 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 chodź. Patrz do przodu.
No, właśnie.
Kurde. Graj, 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 spokojnie. Czas, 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 pograj. Ale Kamil! Kamil! I graj krótko, graj sobie już, o! Piechu, gdzie ty idziesz? Piechu, idź do środka, Piechu, gdzie ty w ogóle idziesz? Przesuwaj, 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 przesuwaj! Do środka, Szymon. Brawo! Bartek, nie macie, Bartek, nie macie, nie macie, tam masz być, zostaw to już. Jedź, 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 spokojnie, chodź do grania. No to jest faul. Zostaw piłę, rzuca Max. Ty też boroki, kurde, stoją tu koło tej linii, kurde, że się mylą z spalonymi.
Co jest, mam? Co jest?
Masakra.
Ale przez pogodę, czy?
Co?
Dawaj, dawaj, Szymon, dawaj, Szymon, dawaj jeszcze na niego, hop, spokojnie. Czas, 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 piła. Szymon, da... Brawo, Wilu. Piła, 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 jest młody. Chodź, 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 chodź. Chodź, młody. Chodź, tak, trzymaj, chodź, jeszcze, jeszcze trzymaj.
Bartek poszedł do przodu? Gdzie?
No chodziła.
Kurde, kurde, chłopy, kurde, jesteście juniorami dopiero, a już tak gracie, kurde, to jest niemożliwe.
Na poziom.